Dzień dobry, nazywam się Cezary Klimowicz i witam Ciebie w 13. odcinku podcastu pod tytułem Drobna Zmiana. Chciałbym podziękować Tobie za wszystkie wyświetlenia, subskrypcje oraz komentarze, jakie otrzymałem od Was pod poprzednimi filmami. Ostatnio poruszaliśmy temat związany z polaryzacją społeczną i chciałbym, żebyśmy dzisiaj poruszyli trochę ten temat bardziej w kontekście zatrzymania ostatnio znanego youtubera o pseudonimie Budda. Otóż nie chcę tutaj poruszać tematu w sensie etycznym oraz prawnym, czy zostanie skazany, czy nie, ponieważ to nie jest zajęcie dla mnie, ale chciałbym jednak poruszyć temat jego obrońców w internecie, ponieważ to, co ostatnio widziałem, było po prostu niesamowite, jak ludzie zaczęli się rzucać sobie do gardeł tylko i wyłącznie na podstawie tego, że ich idol został zatrzymany przez służby pod zarzutami. A jakie są to zarzuty? Otóż tutaj istnieje na internecie ich kilka, ja tutaj wyszczególniłem dwa, ponieważ uważam, że one są najbardziej urocze. Pierwszy z nich to jest kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą, a drugie jest to zaniżanie wpływów podatkowych z tytułu wystawionych faktur. Jeszcze obracany jest tutaj temat sprzedaży losów na loterię za pomocą e-booków i właśnie wskutek tego odprowadzanie niższego podatku niż powinien. Ogólnie uważam, że temat mega ciekawy. Chłop znalazł jakąś lukę w prawie, którą wykorzystał na maksa i czy zostanie za to skazany, czy nie, no to już czas oraz sąd pokaże. Tutaj nie chodzi o to, żebyśmy my na ten temat debatowali, ale ludzie, którzy go chronią, ludzie, którzy jeżdżą pod areszt śledczy, notabene w moim rodzinnym Szczecinie i przyjeżdżają z daleka, żeby tutaj podjechać pod ten areszt, to jest w ogóle jakiś inny rodzaj ludzi. Ja tego kompletnie nie rozumiem. Jak można robić rzeczy w stylu, że wiesz, że ktoś popełnił jakieś przestępstwo, prawda? Na razie to istnieje coś takiego jak domniemanie niewinności. Ale no dowody raczej starają się mówić dosyć jasno, że nasz idol, osoba, która obecnie jest zatrzymana i ma status podejrzanego w sprawie, to dowody są dosyć, dosyć ciężkie, jakby nie patrzeć. No, wiem, że żyjemy w kraju, w którym dokonywane były bezpodstawne zatrzymania, ale tutaj to jakieś podstawy mieli. No i takie osoby się organizują na grupach internetowych, przyjeżdżają do Szczecina oraz w nocy krzyczą, że murem za Buddą, że jest najlepszy i udzielają mu jakiegoś wsparcia. No to to jest dla mnie idealny przykład tego, jak ludzie są zaślepieni na podstawie swoich idoli, że nie są w stanie w ogóle dopuścić do siebie takiej możliwości, że to oni byli przez jakiś czas manipulowani przez inne osoby, uczestniczyli razem w zbiorowym procesie. Nie chciałbym <laughs> użyć tutaj słowa cyrku, no bo w cyrku są zwierzęta, a to mogłaby być delikatna obraza dla nich, ale no jednak mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Uczestniczyli razem w jakimś projekcie, że tworzą historię. Byli nastawieni stricte na jego content, który był contentem nastawionym na wyłudzanie pieniędzy, jakby nie patrzeć. No możemy tutaj powiedzieć to jasno, że robienie tych loterii, losowanie e-booków, udostępnianie innym ludziom tych nagród, pokazywanie tego, to wszystko miało za zadanie napędzić karuzelę. No i ktoś wsadził patyk w tą karuzelę. Karuzela się zatrzymała i w tym momencie internet został podzielony na dwa obozy. My to chyba lubimy ogólnie jako ludzie dzielić się na dwa konkretne obozy. No i jedni uważają, że jest on winny, drudzy uważają, że jest niewinny. No i tutaj ludzie, którzy uważają, że on jest niewinny, ja jestem niesamowicie wielkim fanem, chyba największym fanem ich argumentów, ponieważ tutaj jakiś użytkownik pisał, że on nie robił nic złego. On tylko okradał państwo, a skoro państwo okrada nas, to dobrze, że on okradał. Przynajmniej dawał domy powodzianom, prawda? No, argument jak dla mnie petarda, no, dawno nie słyszałem lepszego. Inny komentarz był taki, też podobnego użytkownika, który mówi, że on jest tak samo jak Budda, on nigdy nie płacił podatków, kilka razy przysyłali mu PIT, ale on zawsze to darł i wyrzucał do śmieci. No to też świadczy o wyżynach intelektualnych, po których się poruszają często obrońcy naszego ulubionego youtubera. No i takich przykładów było naprawdę mnóstwo. No tak jak wcześniej wspominałem, ludzie, którzy jadą w nocy pod ten nieszczęsny areszt śledczy. No i co oni pokazują? No, że Budda, jesteśmy z tobą. No ja sobie nie wyobrażam takiej sytuacji, żeby jechać, no nie wiem, no do kogokolwiek, ale no drzeć mordę w środku nocy dla jakiegoś youtubera, typa, który wrzucał <laughs> no filmiki do internetu, no i pokazywał, jak się fajnie bawi. No i ktoś poświęca swój prywatny czas, jedzie w nocy, że Budda, jesteśmy z tobą, jeszcze w internecie go broni zaciekle. No i teraz moje rozważania w sumie, bo tym to jest. Pytanie brzmi, czy oni są naprawdę aż tak otumanieni tą wizją, jaka była roztaczana przez youtubera, że tworzy razem z nimi historię, czy po prostu to jest jakiś cel w życiu oni mają, żeby żeby pomóc, żeby są po prostu, cieszą się, że są częścią w czymś większym. No ja nie wiem, ja się po prostu tutaj na tym kanale głośno, głośno zastanawiam. Tak samo jak niektórzy kręcili sobie <laughs> swoje karuzele VAT-owskie, tak ja sobie tutaj kręcę swoją karuzelę zastanawiania się na ten temat i poruszam takie tematy. Ogólnie jest mega pomijanie faktów, wyszczególnianie takiego zwanego syndromu Robin Hooda, że on przecież tutaj pomógł powodzianom, tutaj kupił domy jako jedyny, a tutaj się go ludzie czepiają. A jeszcze teraz mi się przypomniał jeden z komentarzy, który mówił, że teraz to pan Tusk będzie się bujał fajnymi furami. No to też, no kurde, ja rozumiem, że młodość ma jakieś swoje prawa, ale no tutaj to jest taka młodość podlana naiwnością, no i z taką uczuciem do swojego idola. No nie do końca dla mnie po prostu zrozumiałem. Zrozumiałem, tak, więc no mówię, temat jest dla mnie niesamowity. No jeżeli chcecie się pośmiać i spędzić wesoło czas, no to poczytajcie komentarze na Instagramie albo na YouTubie, co tam się dzieje. To jest po prostu niesamowite show, które polecam serdecznie, jeżeli lubicie podziwiać różnych, różnych ciekawych ludzi. No i co? Teraz taki odcinek został zrobiony w sumie tylko i wyłącznie dzięki nim, ponieważ no jak to zobaczyłem, mówię, kurde, no muszę do tego przysiąść i muszę się podzielić z tym tematem. Więc tak, ale no czemu to jest winne? No takie, no znowu jest polaryzowanie nas na tych, którzy bronią i tych, którzy uważają, że jest winny, co też jest bez sensu, ponieważ no my nie możemy stwierdzić, czy gościu jest winny. No to może stwierdzić jakiś organ. My nie jesteśmy tym organem, my jesteśmy po prostu jakimiś tam osobami fizycznymi, które sobie debatują na ten temat, ale no już internet wydał dwa wyroki. Jeden, że jest niewinny, drugi, że jest winny, ale chyba jednak najbardziej istotny będzie ten wyrok numer 3, który będzie wydany przez jakiś sąd. A to, co będą ludzie krzyczeć w internecie, to na zawsze w nim pozostanie. Ja po prostu mam taką cichą nadzieję, że ci ludzie, jedni i drudzy też no jakoś może nie tyle, co się opamiętają, no bo to jest marzenie ściętej głowy, ale wezmą pod uwagę takie możliwości, że świat nie jest czarno-biały, no bo przecież nie można wykluczyć takiej opcji, że zostanie on uniewinniony. No i co wtedy? Wtedy ci, którzy go bronili, powiedzą, tak, my mieliśmy rację. A ci, którzy go już skazywali, to będą, o nie, tu pewnie sądy są przekupione. No i w drugą stronę będzie oczywiście to samo, jeżeli zostanie skazany, to ci, co go bronią, powią, że sądy są przekupione, a ci, co go skazali przez internet, już powiedzieli, że tak, to my mieliśmy rację. No i jedno i drugie będzie podsyceniem tak naprawdę wyimaginowanego szaleństwa, które nie ma na nic wpływu.
Więc taka jest moja konkluzja na ten temat, że może przed takimi osądami warto jest też zająć się jakimiś <laughs> sprawami, no nie wiem, no w naszym prywatnym otoczeniu czy cokolwiek, no bo naprawdę no wojny o jakiegoś gościa z internetu, który nie ma znaczenia dla nas, a naprawdę no walki są niesamowite. Tam jakieś no umawianie się na rękoczyny, inne rzeczy, no mówię wam, petarda. Dla mnie to jest, no jako <laughs> dla, no nie wiem, no nie lubię tego określenia, ale no koneser takich dziwnych ludzi, tak lubię się określać, no to jest świetna, świetna rzecz. Więc tak. Jaki będzie finał tej sprawy, no to wszyscy pewnie zobaczymy, no i usłyszymy, sprawa jest bardzo medialna oraz słuchalna, więc zobaczymy. Więc tak, no dzisiejszy odcinek będzie krótszy, jest bardzo krótki. No i co? Trochę delikatnie inna forma, bo jakoś teraz się trochę więcej dzieje u mnie, więc nie mam tyle czasu, ile bym chciał, żeby poświęcić na te odcinki, więc pewnie będzie to tak wyglądać, że będą krótkie strzały 10-minutowe, ale daj mi proszę znać w komentarzu, jakie ty masz zdania na ten temat, czy powinien internet dalej wyrokować, czy jednak powinien się delikatnie wstrzymać. Jestem bardzo ciekaw, co myślisz na ten temat. A tymczasem bardzo ci dziękuję, życzę ci wszystkiego dobrego i trzymaj się, do usłyszenia. Cześć! Ej, teraz zadziała.